Cześć kochani i kochane, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do nowego filmu. Dzisiaj będzie to kosmetyczka Maja oraz twarz Maja, makijaż Maja, który mam właśnie teraz na twarzy. E, kurde, zaspoilerowałam, bo na końcu się zastanawiam, jaki wybrać kolor. E, wiadomo było, że wybiorę po prostu najbardziej możliwą, oczojebną, pomarańczową, pomarańczową szminkę Liquid Lipstick. Tu jest zresztą zestaw szminek na ten miesiąc. E, także co, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, kosmetyczka miesiąca to jest zestawienie, wybór kosmetyków, których będę używała w danym miesiącu. Co miesiąc się to zupełnie zmienia, staram się robić po prostu rotację. No i w tym miesiącu um, mamy ciepłość zaplanowaną, mamy lato, także myślę, że ta kosmetyczka będzie to odzwierciedlać. W każdym razie zapraszam do oglądania. Dobra, lecimy z makijażem. Jest, kurde, jest siedemnasta, a przed chwilą była burza z piorunami i jest totalnie, totalnie ciemno, także nie wiem, czuję się, jakby było po prostu zimno, jakby była zima, a nie jest zima. E, nieważne, lecimy z makijażem. Ta kosmetyczka w tym miesiącu jest ym, taka letnia, jest nie za dużo krycia, ale jednak odrobina go jest, jest na pewno dużo glowu, na pewno jest nacisk na usta, jakby to jest to, na co ostatnio jakby zwracam większą uwagę, chociaż nie ukrywam, że robię więcej makijażu twarzy niż w wcześniejszych miesiącach trochę. Pierwsza rzecz, czyli baza, której ja lubię używać jako stricte rozświetlacza, to jest Glossier Futuredew, Futuredew i rzeczywiście to jest rzecz, to jest takie serum olejkowe, coś takiego i nic nie daje mojej twarzy więcej glowu niż ta, niż ta właśnie rzecz. I początkowo wzięłam sobie jako podkład, głównie ten podkład z MAC'a Face and Body, to jest C trzy kolor akurat, ale szczerze mówiąc, wiecie co, okazał się trochę za żółty i miał trochę za mało krycia na moją twarz. Natomiast teraz no jestem troszkę, troszeczkę bardziej opalona, ale w międzyczasie wzięłam sobie też ten Fenty, którego strasznie dawno nie używałam, to jest ten taki bardziej błyszczący w Pro Filtr i ja mam odcień dwieście, dwieście czterdzieści w nim, który również jest dosyć żółty, natomiast on ma więcej krycia niż, niż ten MAC, stąd, stąd ten wybór. Um, I ta baza, a czy ta baza, olejek, serum, cokolwiek, czymkolwiek to jest, um, działa świetnie, jakby świetnie wygląda twarz jakby sama z tym produktem i nie do końca fajnie mi współpracował z tym, z tym podkładem, jakby czułam, że tego krycia było nie za wiele, ale teraz po raz pierwszy jakby wypróbujemy go z podkładem Fenty, bo dzisiaj sobie zrobimy trochę więcej krycia i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No z pewnością, tak jak mówię, nie znam niczego, co daje większą ilość glowu niż właśnie to. Zresztą zobaczcie.
Lubię też sobie to nakładać trochę pod oczy. Lubię też na ustach, okolice ust, bo wtedy te usta wyglądają na takie bardziej nawilżone być może. I strefy te, strefy te raczej omijam, bo to nie są te okolice, które lubię mieć najbardziej błyszczące. Broda jeszcze ok, ale nos, czoło, no tutaj mogę skronie. Natomiast sam środek raczej, raczej nie. Jeżeli macie skórę suchą, to jak, jak najbardziej. Ale właśnie ten efekt glow, takiego oleistego glow, który widzicie teraz, utrzymuje się. Nie jest to bardzo kleiste, to nie jest takie uczucie, jakbyście mieli olejek na skórze. Użyję tego podkładu Fenty, naprawdę, naprawdę dawno go nie używałam, a wiem, że swego czasu był moim mega ulubieńcem. I odcień dwieście czterdzieści jest dosyć żółty. Wiem, że Fenty teraz wyszło, a czy teraz, no jakiś czas temu wyszło z podkładem, który ma jakby jeszcze mniej krycia, jest taki troszeczkę jeszcze bardziej błyszczący. No, zobaczymy, dajcie znać, jeżeli używaliście, natomiast ja pamiętam, że ten właśnie, którego używam teraz, był moim takim srogim, srogim ulubieńcem i naprawdę, naprawdę mi pasował. Ale też nie ukrywam, że często mam tak, że jeżeli, że kiedy wracam do podkładów jakby sprzed lat, których używałam kiedyś, kiedyś, to niejednokrotnie, niejednokrotnie mnie zaskakują i pozytywnie, i negatywnie, bo niektóre, niektóre są lepsze niż jakby to pamiętałam, a niektóre wydają mi się być gorszymi, także tutaj ciekawe, jest dosyć mało glowu daje ten podkład. Jakby pamiętałam go, że był bardziej świetlisty, mm, ale może to kwestia tego, że po prostu pierwsza pompka od dawna i to, co było w pompce, mogło być jeszcze takie odrobinę zaschnięte, może, może dlatego. Um, bo jednak wstrząśnięcie nic nie da, jeżeli podkład już jest zapompowany w pompeczce, wiecie, wiecie o co chodzi. Także ten mm, kolor jest chyba jak w pysk strzelił, tak mi się wydaje. No, fajny jest ten podkład. Taki mm, idealny, idealny poziom krycia, bo tak jak Wam mówiłam, ten makowski e, ostatnio jakoś tak, wyda jakoś tak wydawało mi się, że było za mało krycia, było jakby samo, e, sam błysk i zero krycia i czułam się taka po prostu spocona i czerwona w nim w ogóle, wiecie. Nie czułam się w jakiś taki fajny sposób błyszcząca, tylko się czułam spocona i czerwona. A niekoniecznie byłam, nie? Tylko ten glow i taki brak krycia i jeszcze trochę za żółty ten podkład. Jakby nie wyglądało fajnie, zwłaszcza, że tak jak mówię, ostatnio robię trochę makijażu oczu, używam trochę szarości w tym makijażu oczu, a jeżeli mam szarość na oku, a twarz nie jest tak idealnie wyrównana, to zauważyłam, że to wygląda, może wyglądać u mnie dziwnie. Dobra, następny krok to są korektory Glossier e, Medium, czyli G dziewięć e, i mam jeszcze Maybelline Instant Age Eraser. Damian! Możesz troszkę ciszej.
Dzięki. Instant Age Eraser i ja mam odcień zero jeden Light. I znowu Glossier jest w momentach, na te momenty, gdzie chcę trochę więcej glowu, a ten on jest troszeczkę bardziej matowy. Nie jest jakby matowy, ale jest nie tak błyszczący jak Glossier. O. Także użyjemy sobie dzisiaj tego, bo Glossier używam non-stop. Także na zmianę Maybelline. To był taki mega, mega hit swego czasu, powiem Wam, i na YouTubie, i na blogach, i w ogóle. I naprawdę jest taki, taki solidny, wiecie, jest taki normalny, normalny korektor, robi to, co ma robić. Może nie są to jakieś fajerwerki kryciowe, ale dla mnie jest optymalny. Ja też tak na co dzień nie lubię, a czy nie, że nie lubię za dużej ilości krycia, ale czasami to bywa jakby właśnie problematyczne, jakby kiedy chcę mieć taki półprzejrzysty look na twarzy, a tutaj mam nagle mega, mega, mega tapetę pod oczami, to po prostu może wyglądać y, niezbyt apetycznie, zbierać się i niezbyt też jakby naturalnie ono, nie? Bo jakby ten poziom krycia wtedy jest całkiem, całkiem różny. Tak jak ten, także ten jest ok, nie jest maksymalnym kryciem, ale też trochę tego krycia jest i wykończenie jest takie bardzo naturalne do tego stopnia, że yy, wiecie co, z Glossier mam czasem ten problem, zwłaszcza jak jest ciepło, yy, to kiedy używam go pod oczami, to yy, tusz do rzęs mi się lubi po, bo jakby pod, poodbijać na nim, bo jest tłusty i mokry i tak dalej. A ten tego, tego nie robi, też mogę ewentualnie jak coś przypudrować. Właśnie nie wzięłam sobie pudru żadnego normalnego w tym miesiącu. Wzięłam sobie tylko ten puder, yy, wygrzebałam Silk Edition z Bourjois Touch Up, bo stwierdziłam, że chcę mieć przy sobie czasem coś z lusterkiem yy, i przy okazji fajnie, żeby to było właśnie pudrem, żeby sobie coś tam przy, przy, przematowić. Yy, I to ma lusterko i ma też gąbeczkę, którą muszę wybrać. I on jest taki przeźroczysty, jest taki biały, biały, biały i jest rzeczywiście bardzo fajnie, mocno matujący, jest bardzo porządnie matujący i wygodny kompakt, którego mi też nie szkoda, żeby gdzieś tam się w tym, w mojej torebce poniewierał. Także on wygładza pory i matuje, yy, przedłuża trwałość makijażu, to jest jego zadanie i po to go mam, yy, ale to nie będzie najlepszy puder yy, pod oczy, już sobie poszukam czegoś pod oczy. O, pod oczy wzięłam sobie tego Bell Perfectionist Powder i tu jest numer zero jeden, jest też zero dwa z takimi bardziej różowymi kwiatami i on daje przeładne, bardzo takie bogate, że tak powiem, satynowe wykończenie, wykończenie bogate w takim sensie, że wygląda jak kosmetyk dużo droższy, tak mi się wydaje. Także odrobinę tylko pod oczy, tak jak mówię, żeby mi się, głównie żeby właśnie mi się tusz, e, tusz nie odbijał i ewentualnie jeżeli używam sobie, robię sobie teraz jakiś makijaż oka, też żeby mi się wszystko fajniej blendowało. Także dosłownie tyle mi trzeba tego pudru, czasami też właśnie ten strefę T, żeby mi się fajnie wszystko trzymało. Ale to jest, to jest jakby tyle, nie? Potem jest, potem jest tak naprawdę ten puder. Potem w kwestii bronzerów, tak, mam sprawdzony, cudowny By Terry, wycofany już To jest taki bronzer w piance, on daje przepiękne wykończenie, też przefajnie pachnie wakacyjnie, naprawdę mam go już długo, długo e, i wciąż jest dobry i ładnie pachnie. Potem testuję ten bronzer z Glossier, e, Solar Paint. Ja o tym, o tym haulu z Glossier mam cały osobny filmik, więc nie będę się rozgadywać, ale podlinkuję go poniżej. E, Flare, jasny, bardzo przyjemny odcień. Na razie używałam go tylko na tym podkładzie z Maka i sprawdzał się tak ok. Nie jest to nowy święty graal, być może na innym podkładzie właśnie będzie się zachował inaczej. Mam też różobronzer z Nudestix w odcieniu Sunkissed, jeden z najpiękniejszych odcieni, jakie, jakie po prostu istnieją. Absolutnie uwielbiam, bo daje jednocześnie efekt jakby takiej, takiej przybrązowionej, przybrązowionej skóry, jak i po prostu może nam zastąpić, zastąpić róż. I to jest wykończenie matowe, ale ono nie jest takie stricte matowe, tylko to po prostu takie bardzo naturalne. A potem mam produkty już y, jakby pudrowe. Po raz kolejny wzięłam sobie tą moją, taką moją starą kasetkę z Inglota, y, gdzie lubię wkładać sobie pojedyncze kosmetyki. Y, I w tym miesiącu mam same kosmetyki z Inglota. Słuchajcie, mam rozświetlacz, róż przepiękny. To jest róż, którego też używam jako taki bardzo ciepły bronzer. I dwa produkty do konturowania. To jest na pewno numer pięćset pięć, to chyba jest numer pięćset dziewięć. Tak, Freedom, i to jest do konturowania jakby puder. To będzie róż odcień siedemdziesiąt pięć. To jest przepiękny, epicki rozświetlacz, odcień sto pięćdziesiąt trzy i róż, który jest moim jednym z ulubionych róży, absolutnie odcień sześćdziesiąt osiem. To jest ten rozświetlacz. Jest przepiękny też jako cień do powiek. To jest róż. Naprawdę cudowne, cudowne kolory. To jest ten taki ciepły różo, różo-bronzer. Także no, dla mnie to jest idealne trio, plus te dwie rzeczy e, jako po prostu taki kontur, trochę brąz i też do konturowania, do makijażu oka. Ja tych rzeczy absolutnie normalnie używam do, do, maki-, do makijażu oka również. Także to jest to. I jak jeszcze mówimy o makijażu oka, to od razu pokażę też paletkę, którą sobie wzięłam. Wzięłam sobie również ten z Glossier i to jest Monochromes i odcień to jest Utah. I po raz kolejny mówiłam o tym w tym osobnym filmiku. Bardzo fajne cienie, spoko mi się sprawdzają nawet. Ten wychodzi troszeczkę ciemniejszy niż tutaj w opakowaniu. To jest bardzo przyjemna satynka taka, a to jest przepiękny, jasny błysk, także używam ich też samodzielnie, mieszam. I świetnym kosmetykiem, który mega mi się sprawdza, to jest takie niby nic, ale to jest, wiecie coś, kredka. I to jest y, szara kredka, dostałam ją od Deli, Smoky Eye Pencil w odcieniu Grey. I szare kredki to jest coś, co się rzadko spotyka, o czym się bardzo rzadko mówi, a co przepięknie podkreśla na przykład właśnie taki kolor oczu jak ja mam, jasne oczy zielone, znaczy nie bardzo jasne, ale mam chłodne, chłodną, chłodną źrenicę, tęczówkę właśnie zieloną. I taka kredka, ona przepięknie gdzieś tam podkreśla to spojrzenie. Używam jej często na dolną właśnie linię wodną, czasami sobie też górną linię wodną, wodną nią podkreślam. I bardzo fajnie, bardzo fajnie się trzyma, bardzo fajny kolor, jest dosyć też jasna ta kredka, także nie należy się bać. No i podejrzewam, że z Deli to kosztuje kilka groszy ten kosmetyk, a naprawdę jest bardzo, bardzo fajna, wykręcana, przyjemna do używania.
Naprawdę super. Ja nie przepadam za kredkami struganymi do oczu. Jeżeli są wybitne, to ich używam, ale zdecydowanie wolę wykręcane. Pomimo tego, że wykręcane mają mniejszą trwałość, bo szybciej zas- zasychają jakby, to jednak struganie tych kredek do oczu to jest dla mnie po prostu dramat. Plus jak się coś źle zastruga, albo jak akurat się ten tempi kończy, to bardzo często się podrapie tą końcówką, więc po prostu to jest dla mnie absolutny dramat. Dobrze. Zamiast gadać, trochę się wezmę za ten makijaż. Użyję sobie może, może tego, albo nie, albo zaryzykujmy. Zaryzykujmy z Glossier, bo tego jeszcze nie używałam na tym secie. I on tu jest napisany, żeby go używać, żeby go blendować jakby najlepiej palcami. Nie wiem, nie wiem. No dobra, sprób, chociaż mam teraz cienie do powiek na palcach, no ale dobrze. Okej. O, teraz się ładnie blenduje, co? Wiecie co? Blenduje się ładniej. Dobra, blenduje się ładniej niż na tym podkładzie z Maka. Bo na tym podkładzie z Maka i Futuredew tak strasznie się mi y, nieregularnie właśnie blendował. Przylepiał się tam, gdzie miał się nie przylepiać. O, a tutaj mam nad nim dużo większą kontrolę i tu już wygląda dużo, dużo ładniej. No, jestem zdziwiona, powiem szczerze, że wygląda tak ładnie, bo tu mamy i też korektor, i odrobinę przypudrowania, a produkt kremowy pracuje bardzo ładnie. Nie ściąga mi produktów spod niego i naprawdę przyjemnie się blenduje. No, zaskoczył mnie. <laughs> Bałam się w tym momencie katastrofy, jak to robiłam, ale wygląda bardzo ładnie. Bardzo ładny, jasny, naturalny kolor. No, prześliczny jest. Bardzo ładny, bardzo ładny. Dobra, żeby sobie trochę wzmocnić ten efekt, ym, dodam jeszcze bronzerów tych tutaj, albo bronzera, albo użyję sobie może tego różu, takiego jasny róż, a czy nie jasny, tylko ciepły. To jest albo taki ciepły, jasny bronzer, albo taki wręcz, albo taki róż, który właśnie jest prawie że bronzerem. Ciężko powiedzieć. Ja go kupiłam chyba właśnie jako róż, ale z myślą takim, z myślą taką, że będzie jako taki jasny bronzero róż ocieplający i rzeczywiście bardzo ładnie wygląda na cerze. Wezmę sobie odrobinę jeszcze tego różu, bo Wam o nim mówiłam. Jest przepiękny, jest takim czymś pomiędzy właśnie pomarańczem a, a różem, ale przeładnie, wiecie co, tak rozświetla cerę, dodaje jej takiego życia, jakiegoś takiego powera. Jest zupełnie matowy, a wygląda tak mega zdrowo na cerze. O, przefajnie. Wiecie co, nie wzięłam sobie żadnego rozświetlacza kremowego, e, wzięłam sobie tylko ten rozświetlacz tutaj e, i stwierdziłam, że tego też będę używać jako rozświetlacza. Natomiast po raz kolejny on mi trochę zżerał podkład spod siebie, ten z Maka. Zobaczę w tym miesiącu, jak się będzie sprawował z innym, z tym właśnie podkładem Fenty. No, ale no zobaczymy. Użyjemy sobie tego pudrowego, jak Wam tak zachwalałam tego Inglota. No w moich oczach jest no przepiękny, naprawdę przepiękny.
I też widzicie, jak dam pod innym kątem twarz, to nie widać jakby takiej plamy. I co lubię robić, to ja, ja po prostu mieszam te dwa kolory w ten sposób i tak go nakładam najczęściej. I wtedy wygląda jakby najnaturalniej, najbardziej naturalnie. O. Dobra, zrobię sobie jeszcze tak bardzo delikatnie um, oczy. Użyję właśnie tej palety z Glossier, um, użyję troszkę um, bazy z The Balm, no bo ja muszę mieć niestety bazę zawsze. <laughs> Mam za bardzo przetłuszczające się powieki, żeby, żeby ominąć ten krok kiedykolwiek. No ale nauczyłam się jakoś, nauczyłam się jakoś z tym żyć. No i od, ostatnio właśnie używam cieni albo takich bardziej e, chłodnych, ale takich dosyć też neutralnych. E, Często też właśnie używam tych e, produktów do konturowania twarzy z Inglota jako cienie do powiek, ale u mnie to nie jest żadna, to jest żadna nowość, bo ja jakby od zawsze tak robię. No mam mój zestaw pędzli, żeby go mieć pod ręką. E, Dobra, i weźmę sobie na razie taki duży, duży puchaty pędzelek e, i ten cień właśnie z Glossier, tak na całą powiekę. On nie jest zbyt ciemny, ale da się go zbudować. Myślę, że jak się bardziej opalę, to już się wyda, będzie już jakby takim no, za jasnym odcieniem, ale w tym momencie jeszcze jest bardzo, bardzo fajny, spoko wygląda. Jest takim, no, takim dotknięciem, lekkim zneutralizowaniem właśnie powieki, bardziej zneutralizowaniem niż przyciemnieniem, bo jednak moja powieka jest taka półprzeźroczysta, widać wszystkie żyłki, no i taka nierównomierna, nie? A tutaj tak fajnie ochładza i wyrównuje to wszystko. I teraz mniejszym pędzelkiem to samo sobie biorę, dolna powieka, dosyć nisko sobie nim wyjeżdżam. Wrócę sobie do tej palety i wezmę sobie odcień do konturowania twarzy pięćset dziewięć z Inglota. I tym samym dużym pędzlem lekko załamanie tylko będę konturować. Trochę pod dolną powiekę. Tam fajnie wszystko wyblenduje przez to, że ten pędzel jest taki duży. Wracam do mojego małego pędzla i biorę ten rozświetlacz, który wcześniej pokazywałam. I tylko wewnętrzny kącik. I tutaj troszeczkę u dołu wyjeżdżam.
Także pamiętacie, pamiętajcie, jeżeli już macie bronzery, rzeczy do konturowania i rozświetlaczy, rozświetlacze w swojej kolekcji, takie, które pasują do Waszego odcienia skóry i do Waszej urody, to bardzo często możecie ich używać też jako właśnie produktów do, do oczu. Oczywiście też jeżeli tych Waszych oczu nie podrażniają, bo to różnie bywa. No ale w wielkiej mierze się po prostu będą sprawdzać i będą też bardzo ładnie wyglądać i będą się fajnie też, um, będą współgrać z tym, co macie już na reszcie twarzy, czyli rozświetlacz tu, rozświetlacz tu, bronzer, który jest tu i też na, na Waszej twarzy. To takie fajne, monochromatyczne odrobinę look tworzy. I no przynajmniej mnie się bardzo podoba. I wezmę sobie teraz tę szarą kredkę, tak jak mówiłam, z Deli, skoro już tak o niej mówiłam, to jej użyję. Łapię sobie dolną powiekę, bo ja niestety muszę. Wjeżdżam sobie na linię wodną i widzicie, ona nie jest bardzo ciemna, nie robi nam takiego efektu pandy, czarnego oka. Wjeżdżam sobie też między rzęsy nią i w stosunku to oko, w stosunku tego oka jest tylko delikatnie jakby właśnie podkreślone. To jest taki prawdziwy efekt smoky, przydymiony, że nie mamy czerni, nie mamy takiego agresywnego, kontrastowego wyglądu yy, makijażu, tylko mamy po prostu lekko przydymione to wszystko, lekko takie, wiecie, podkreślone, ale subtelnie. I to samo góra. I widzicie, to oko jest w taki naturalny sposób dosyć podkreślone. Mamy kontur, ono jakby jest zaznaczone, jest widoczne, ale nie mamy też jakby nadmiernego błysku, jakiegoś dzikiego odcięcia, tylko jest ten taki efekt przydymienia. Też tę kreskę możemy sobie bardziej, bardziej rozetrzeć. Tutaj na drugim końcu tej kredki jest też taka gąbeczka. Nawet jej można użyć do e, roztarcia, ale jaki jakby ten efekt mi się podoba. I użyję sobie maskary, której ostatnio używam, to jest Sky High z Maybelline. Ostatnio też użyłam, używałam fajnego serum do rzęs, ale więcej o nim gdzieś tam piszę na Instagramie, także można sobie, można sobie zajrzeć. No i rzeczywiście, wiecie co, no z tuszami do rzęs jest tak, że każdemu pasuje inny, co więcej, nawet, ach, pomalowałam się, pasuje inny i co więcej, jakby co jakiś czas mi się jakby zmieniają te preferencje tuszowe. Teraz na przykład te rzęsy mam dużo dłuższe i gęstsze niż miałam parę miesięcy temu i ten tusz jakoś mi bardziej siedzi. Ja pamiętam, że go kiedyś um, sprawdzałam, testowałam, to w ogóle dla mnie nie było żadnego efektu wow, a teraz jakby pasuje mi dużo, dużo bardziej, więc to rzeczywiście się, e, rzeczywiście się no, zależy od, od Waszych rzęs i od Waszych rzęs jakby w tym momencie, nie? Bo wiadomo też, że rzęsy idą i mają różne fazy, czasami będą dłuższe, czasami będą bardziej wypadać. Jeżeli właśnie stosujecie jakieś suplementy albo jakieś sera, odżywki, to też mogą być jakby w lepszej kondycji, wtedy też inne tusze będą Wam pasować, także no to jest taki e, ciężki temat. E, I do brwi mam tę maskarę z Glossier, którą uwielbiam i to akurat jest odcień brown, brun. E, kocham, zagęszcza, pogrubia, wszystko, wszystko, wszystko. Ale też dostałam w swoje ręce ostatnio takie mydełko z Lash Brow, mydło do stylizacji brwi. E, mam z Affect i ono odrobinę bieli. E, jestem ciekawa, jak to sobie, jak to sobie da radę.
Nakładać za pomocą szczoteczki, czesać brwi, nadając im dowolny kształt i to właściwie jest y, tylko tyle. Także użyję go sobie dzisiaj i zobaczę, jak to będzie wyglądać. Jest chyba twardsze niż to z Affect, nie wiem. To była szczoteczka dołączona do tego produktu. No i zobaczmy, jak te brwi będą wyglądać. No, już widzę, że też odrobinę będzie bielił. No, nie wiem, o co chodzi. Chyba te mydełka, one po prostu muszą być koloryzowane. Albo coś w tym stylu, bo tak, to te, te cząstki tego mydełka, one strasznie bielą, bielą brwi. No tak, widzicie, jakie tu się robią takie malutkie kawałeczki. Już Wam przybliżę to. Spójrzcie, tu jak wyczesuję i dokładam, to tutaj po prostu robią się takie, no takie, jakbyśmy mieli łupież, o, jakbyśmy mieli łupież na brwiach. W ten sposób. Ja to mam sposób taki, że mam y, ten pisak z L'Oreal Tatouage y, i ja po takim czymś po prostu jadę sobie tym pisakiem i wtedy jakby te cząsteczki się kolorują i nie ma, nie ma tego, tej, tego, tego, tego bielenia, tego wrażenia łupieżu, no ale jest to kolejny krok. Natomiast jakby w te, te dwie rzeczy, ten pisak i te, najpierw mydełko, a potem ten pisak daje najfajniejszy efekt, jeżeli chodzi o efekt takich mydełkowych, mydełkowych brwi. No natomiast no, ubolewam nad tym, że one wszystkie jednak te brwi no, dosyć mocno, dosyć mocno bielą. Dobra, zrobiłam te brwi, jeszcze sobie dodałam trochę pomady, żeby właśnie ten efekt był taki intensywniejszy, żeby nie było widać tego bielenia. I to jest ok, ale nie tak na co dzień, kiedy potrzebuję kosmetyków, które będą działały w trzy sekundy, kiedy wychodzę z domu z dzieckiem. Także nie. Wpada też eyeliner z L'Oreala czarny, bo bardzo go lubię ostatnio używać z takim cieniutkim pędzelkiem. To jest taki malarski, w Empiku kupuję, kupuję, po prostu idę po najcieńsze pędzelki, to jest grubość trzy. Także to jeszcze wpada. No i produkty do ust, czyli to, co naprawdę, naprawdę lubię. Mam dwa lip linery, Pierre René numer jedenaście oraz Rimmel Exaggerate odcień, nie mam pojęcia, gdyż się starł, ale to jest taka ciepła, bardzo ciepła pomarańczowa czerwień, powiedziałabym. A ten Pierre René to jest taki dosyć, a czy bardzo chłodny, dla mnie to jest bardzo chłodny odcień, taki mauve i też dosyć ciemny. Wiem, jak, że jak go ostatnio miałam w filmie wymieszany z taką inną szminką, to po prostu zrobił furorę i wszystkim się bardzo, bardzo mocno podobał. Także to są dwie rzeczy i to jest, będzie jakby wskaźnik kolorów, które chcę, który mam dzisiaj, mam w tym miesiącu. Wzięłam sobie Liquid Lipstick od Kat Von D, odcień A Go Go. O, robi się burza, jak wspaniale, wspaniale. I to jest wspaniała, intensywna, bardzo mocna, mocna pomarańcz w formie liquid lipstick. Um, I ja takie kolory lubię w takich formach, właśnie takich zastygających. Wybaczam im to, że są niekomfortowe na ustach, bo jednak tak mocny kolor, no on nie może gdzieś tam sobie migrować. Um, Mam też podobny kolor w wydaniu dużo bardziej komfortowym, jeżeli będę miała akurat na taki ochotę. I to jest Artdeco i Claudia Schiffer, odcień dwa siedem jeden Casper i to jest bardziej już kremowa historia i to nie będzie tak trwałe, ale u mnie jakby te, i, i to jest troszeczkę też bardziej czerwona, tu jest dużo, dużo bardziej pomarańczowy ten kolor. To ma fajne zastosowanie, jak na przykład idziecie na kolację, na pizzę, możecie sobie zdjąć tę szminkę w trakcie jedzenia, a potem po, czy tam przed jedzeniem, a potem sobie ją z powrotem gdzieś tam nałożyć. Także to jest fajne, bo z Liquid Lipstick to będzie zawsze bardziej problematyczne, natomiast Liquid Lipstick Wam się będzie trzymać przez pół dnia, także to jest super sprawa. Teraz w odcieniach bardziej neutralnych zaczniemy od tej szminki właśnie, którą ostatnio połączyłam z tym, z tym lip linerem z Pierre René i to jest, wiecie co, Essence Hydra Matte, jakaś nowość, czterysta jeden, wzięłam odcień taki dosyć mocno mauve, tylko wiecie, on jest bardzo, bardzo chłodny, ale jaśniejszy niż to Pierre René i razem daje przeładne, przefajne po prostu połączenie na ustach. Mam też odcień Bond Girl od Char- Charlotte Tilbury, jakby mi trzeba było właśnie jakiegoś takiego fajnego, ciemniejszego, ciemniejszego nudziaka. Bardzo lubię takie historie, tak delikatnie wklepane w lecie, w usta. Miodzio, miodzio, miodzio. Mam też cudowną Bobbi Brown Art Stick Liquid Lip, to jest taki ciekawy też format y, tych pomadek, takie wyciskane jakby. Y, I tu już jest taka bardziej prawdziwa, intensywna, natomiast chłodna, chłodna czerwień, taka wiecie, na takiej truskawkowej, truskawkowej bazie, bo też czasami po prostu pragnę takiej czerwieni na sobie. Mam też mój ulubiony ostatnio produkt do ust, czyli Glossier w odcieniu Villa i też o niej mówię w tym całym filmie, gdzie mówię właśnie o kosmetykach Glossier, no to, to jest absolutny hit, także już nie będę się tutaj rozdrabniać, ale przepiękny, znaczy kolor wiadomo, że kolor jest super, ale to, co on robi na ustach, daje efekt totalnego po prostu powiększenia i też bardzo fajnie nawilża, no jeden z lep-, jedna z najlepszych rzeczy, jakie kiedykolwiek miałam na ustach. Błyszczyk z Beauty Pie, niestety nie, niedostępny w Polsce, jak jesteście w U K, to zachęcam jak zawsze do zainteresowania się tą marką. To jest akurat Nude Nectar, przefajny, taki miodowy, też przepięknie powiększający, naturalny bardzo odcień. I balsam do ust rose balm kropka com z Glossier. Ten też, który ostatnio kupiłam, on właściwie nie ma żadnego, żadnego koloru. Pachnie różą, taką klasyczną różą, ale po prostu pielęgnuje usta, skórki i co tam ma jeszcze pielęgnować. I teraz nie wiem, który mam wybrać odcień na usta, ale już chyba wiem, że wybiorę intensywny pomarańcz. <laughs> Już chyba po prostu wiem, już chyba wszyscy to wiemy, jak zobaczyliśmy ten intensywny pomarańcz, bo da-, dawno go nie miałam, naprawdę dawno go nie miałam na ustach, a jest czymś, co bardzo lubię. Najpierw lip liner delikatnie. A teraz nabieram sobie odrobinę właśnie najpierw na rękę, albo może nie. Może wezmę po prostu najpierw pędzelek i z pędzelka sobie zrobię na usta.
I mamy to idealny, perfekcyjny pomarańcz. Grzmi, majowa burza, wspaniale. Ważne, że mamy idealny, perfekcyjny pomarańcz na ustach, odrobinę chłodu na powiekach, także tym miksem zakończę kosmetyczkę Maja i twarz właśnie Maja. Dajcie znać, jak tam wasze wybory ustowe, jeżeli chodzi o usta i kolory ust. Bardzo polecam właśnie tą szminkę z Essence. Podlinkuję ten film, w którym mam to duo na ustach, to będzie sobie można zobaczyć, jak to pracuje, ale bardzo ładnie, bardzo ładnie razem wygląda. Ze swojej strony bardzo dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję, że jesteście i do zobaczenia znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!